Witam Was w dwa tysiące dwudziestym roku. Wczoraj byłem na kolędzie u takich państwa, którzy byli sześćdziesiąt lat razem. Każda chwila, kiedy z nimi siedziałem, chciałem, żeby trwała dłużej, bo to było święto. Święto tego, jak oni siebie szanowali, jak mówili o sobie z wielkim szacunkiem i z wielką miłością. I tak się zastanawiałem, bo to, że byli szczęśliwi, to było widać gołym okiem. A mieli pewnie za sobą sześćdziesiąt lat wspólnych radości, ale też i pewnie wspólnych trudów, smutków. Ale oni to wszystko pokonali. Przez co? Przez wierną miłość, którą mieli do siebie. Maryja, dzisiaj świętujemy, że jest Bożą Rodzicielką. Dlaczego Bóg ją wybrał? Właśnie dlatego, że była wierna. Wierna Józefowi, była wierna Bogu. I tej wierności mogła uczyć Bożego Syna. Zatem życzę Wam wierności w tym dwa tysiące dwudziestym. Wierności swoim wartościom, wierności swoim bliskim. Dobrego.